Ruszę zaraz pod świateł. I jazda! O, pan jak się za... Jest! Ładny czerwony, co? Ale żeby nie było, że burżuj, to czerwona strzała jest, ukłony dla Toyota Professional Wesoła, ale okulary za dwadzieścia złotych, nie Ray-Bany, mimo że jest nalepka, tylko Rajbuny! No nie są oryginalne. Dzisiaj, moi drodzy, wyjątkowy odcinek. Był dzisiaj ksiądz u Filipa Chajzera, święcił kebaba, a my dzisiaj...
No. A ten czapki nie zdjął.
W ogóle...
Zwróciłeś na to uwagę?
Ja nie wiem, jak tak można, ale pamiętajcie, że to cały czas jest kebab. Chociaż, jak to mówią, królestwo kebaba. Jedziemy do prawdziwego królestwa kebaba, bo jedziemy do Efezu na Saską Kępę, na ulicę Francuską, gdzie wielu mówi najlepszy kebab w Warszawie. Nie byłem tam bardzo długo i na dowód tego powiem Wam, że pamiętam, że ostatnia cena za tego kebaba to było około dwudziestu dziewięciu złotych, około trzydziestu. Ile dziś będzie kosztowało? Przypuszczam, że może być nawet gdzieś czterdzieści pięć. Na kebaba jedziemy! Widziałem dubasę w nosie. Sprawdzimy przede wszystkim, czy dalej jest tak dobry jak kiedyś, bo nie ukrywajmy, że kiedyś był mega. I jaka jest jego aktualna cena, no i czy będą kolejki, bo pamiętajcie, że oni pracują na takiej zasadzie, że codziennie mają całą tam kulę tego kebaba, ale nie jest to kula mocy i po prostu pracują do momentu, aż ją sprzedadzą. My jedziemy około godziny czternastej, zobaczymy, ile już zeszło z tej kuli. Saska Kępa, yy, dodam, to jest miejsce chyba takie numer jeden dla mnie, gdzie chciałbym mieszkać w Warszawie, jakbym nie mieszkał u siebie na Wawrze. Dużo restauracji, bliskość Stadionu Narodowego, też bliskość centrum, bo nie ukrywajmy, wsiadamy w, w tramwaj i jesteśmy w centrum.
No jest rzut beretem.
A jednak jest tam trochę spokoju, jest tam trochę zieleni, jest tam trochę ciszy, bliskość Wisły. Jedziemy i widzimy się na miejscu. Dotarliśmy i co najważniejsze, udało się zaparkować. Nie było oczywiste, bo na Saskiej jest ciężko. Jest około godziny czternastej. Jak widzimy, kolejka jest, ale jest to pora lunchowa. Przypomnę, że w lokalu Efes mamy dwie części. Część restauracyjną, gdzie siadamy i zamawiamy sobie posiłki do stolika, a my idziemy po prostu do tej fast foodowej, czyli gdzie jest okienko, podchodzimy, zamawiamy kebaba, odbieramy go i idziemy konsumować. My już wiemy, gdzie zjemy, bo jak szliśmy tutaj, spotkaliśmy dwóch młodych mężczyzn, którzy, dżentelmenów, którzy kebaba stąd, bo było nawet widać po tej folii kuchennej, kupili i zajedli sobie na takim murku, który jest po drodze do naszego auta, więc idziemy, zamawiamy, zajadamy i idziemy tam konsumować.
Gentleman.
Tak to wygląda. Wzięliśmy półtorej porcji lawaszu i półtorej porcji kebabu w bułce. Sos mieszany do obu i tutaj jest jeden rodzaj mięsa. Jedna, jedna możliwość. Za całość zapłaciliśmy pięćdziesiąt sześć złotych, za lawasz trzydzieści i za bułkę w kebabie dwadzieścia sześć. Czyli naprawdę ceny nie.
Na tym samym poziomie plus minus.
A wzięliśmy półtorej porcji. Pan powiedział hasło lawasz półtora, bułka półtora. To znaczy, że to jest dla nas. Tak się prezentuje. Zaraz to będziemy rozpakować. Co jest ważne, jest tabliczka z informacją, że jeżeli kupicie w okienku kebaba, to nie możecie go zjeść przy stolikach restauracyjnych. Chociaż pewnie trafiali się tacy, co jedli, więc dlatego napisali. Idziemy na miejsce konsumpcji.
<laughs> Te Raveny są.
Rejbuny. Będziecie chcieli takie kupić, to musicie jechać do czeskiej Pragi i wydać ze dwadzieścia złotych. Głodny jestem niesamowicie.
Ja też.
Ale wzięliśmy półtorej porcji, więc się najemy. To jest tego typu keps, po którego warto przyjechać. Zobaczymy, czy się coś zmieniło. Tadam! Zaczynamy od lawasza, moi drodzy. Półtorej porcji. Jesteśmy na murku tak zwanym. Tak się kiedyś jadało kebaby. O, cebula wypadła. Już jest. Kurde, ale zapach jest kapitalny. Co jest ważne w tym kebabie? Że ten lawasz jest sam w sobie zajebisty. Warzywa są dodatkiem, ale ten tłuszczyk z mięsa powoduje, że one też kapitalnie smakują, ale ten lawasz robi robotę. No i mięso. Idealnie przyprawione, idealna jego konsystencja. No i powiedzmy sobie szczerze, jakość. Jakość tego jest na najwyższym poziomie. Nie jest suchy, on jest taki wilgotny. Jest wyczuwalne na, na nim, że ktoś go maczał, dotykał do tego mięsa, do tego tłuszczyku z mięsa, dzięki czemu on jest taki bardzo wilgotny. Dla mnie prywatnie to jest Liga Mistrzów. To jest coś, po co warto przyjechać tutaj na Saską Kępę, ustawić się w tej kolejce i jeść. Ostry. <coughs> Rozgryzłem papryczkę. Co jest ważne, <clears throat> proporcja mięsa do warzyw. <clears throat> Czyli tych warzyw jest idealna ilość. Nie jest ich za dużo. Nie, drugi jest taki sam, tylko że zamiast lawasza jest bułka. No i nie ukrywajmy, półtorej porcji całkiem, całkiem spory. Wspominałem o tym, że jak byłem tu ostatni raz, kosztowało około dwudziestu dziewięciu złotych. Teraz półtorej porcji kosztuje trzydzieści złotych. W wielu miejscach kebaby są droższe niż te trzydzieści złotych, a nie mają w sobie takiej jakości. Tutaj relacja ceny do jakości jest absolutnie na topowym poziomie. Słuchajcie, tajniacy. Dobra, zaraz go dokończymy, ale pokażmy, jak on się prezentuje w bułce. Jak staliśmy w kolejce, to jednak większość osób brała, brała lawasz.
Lawasz.
Wygląda to nieco inaczej. Spróbujmy samej bułki, żeby zobaczyć, jak to wygląda w smaku. Mm. Tak jak w tamtym przypadku lawasz miał w sobie tą jakość, która dorównuje mięsu, to tutaj również ta bułka to nie jest taka sztampowa, zwykła bułka, tylko to jest również bułka, raczej w formie takiej, widzicie, greckiej bułki, bardziej takiej przygrillowanej, przypieczonej, która idealnie się, się z tym komponuje. Tu akurat trafiłem na część, gdzie jest ostry sos, więc pierwsze wrażenie jest takie, że, że to jest bardzo ostre, ale tam pod spodem jest również łagodny, bo w obu wzięliśmy mieszane sosy. Ja preferuję lawasz, bo się mniej rozwala. Tutaj w bułce wiadomo, że to może spowodować, że się bardziej tym upaćkamy. Tak samo jak w pierwszym przypadku trzyma niesamowicie jakość. No i ja mogę polecić, przyjeżdżajcie na Saską Kępę do Efezu. Dla fanów kebabów jest to, tak jak mówiłem wcześniej, absolutna Liga Mistrzów i ja ją serdecznie polecam. Zjem teraz swojego do końca, a Szpilbuś będzie mógł zjeść tego.
Yeah.
A, jeszcze dali serwetki.
Hello.
Skolim właśnie przejechał swoim fioletowym Mercedesem. Pozdro dla Skolima, dobry wariat jest. Zawsze chciałem mieć takie blond włosy jak on. Ale wracając do meritum dzisiejszego odcinka, co by smakowało, powiedz. Podejdę do ciebie z mikrofonu.
Tak, dobre, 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 do, dobre, bardzo dobre, bardzo dobre, proszę pana, tylko warzywek mogło być więcej.
A widzisz. A u mnie było w sam raz, co jest znamienne. Nawet Szpilbusiowi opowiadałem tą historię poza kamerą, że jak byłem tutaj w wieku o, dwudziestu paru lat, jak miałem lat dziewiętnaście, byliśmy tutaj z kolegą, to przez tyle lat kebab nie dość, że jest w tym samym miejscu, to jeszcze tak samo smakuje.
<laughs> Rozrywkowym. Tak.
I to jest cały czas na tym samym wysokim poziomie. No i klientela tego lokalu. No to nie jest oczywiście pan Czesio, który zszedł z rusztowania. Oczywiście on też może być. Ale raczej to są korpoludki, którzy zrobili sobie przerwę na lunch, wyszli z biura, kupili.
I lokalsi.
I lokalsi. Ale też grupa osób takich jak ja, która przyjechała z innej dzielnicy po to, żeby specjalnie zjeść, przetestować i skonsumować. Zachęcam, przyjeżdżajcie na Saską Kępę, odwiedźcie, odwiedźcie Efes. Być może będziecie mieli chwilę dłuższą, wtedy usiądźcie sobie w restauracji, tam możecie zjeść to samo mięso <clears throat> Ale w kompozycji już całego dania. I powiem Wam to, co jest najważniejsze. Po czym poznać dobrego kebaba? Po tym, że się będzie dobrze odbijał. A po tym Efezie to jest murowane. Polecam, przyjeżdżajcie, konsumujcie i dajcie znać w komentarzu, czy Wam smak...
Tylko może nie autem.
Yy, czy co?
M- może nie, może nie autem.
Może nie autem, yy, może taksówką przyjedźcie i wtedy będzie Wam łatwiej zaparkować, bo niezwykle trudno tutaj znaleźć miejsce do parkowania. Mi smakowało, mi się podobało. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie lajka pod tym filmem, napiszcie komentarz, czy byliście w Efezie, czy zamierzacie tu przyjechać, czy generalnie lubicie kebaby, bo ja lubię, a szczególnie dobre jakościowo, takie jak tutaj. Pozdrawiamy Was z Saskiej Kępy. Do następnego razu. Smacznie. Pozdrawiamy. Cześć.